Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dzień dobry naszym słuchaczom, dzień dobry panie redaktor.
Panie marszałku, dziesiątego lutego prezydent Andrzej Duda przebywał w Brzezinach, przyjechał na taką wizytę. No i między innymi powiedział, że dzięki temu, że powstają drogi, linie kolejowe, przywracane są połączenia komunikacyjne, miejscowości odżywają i ludziom łatwiej jest znaleźć pracę, lepiej im się żyje.
To prawda, poza tym przypomniał o tym, że właściwie w każdym tej kampanii, kiedy startował, czy w pierwszej, czy drugiej turze, to podkreślał, jak ważny dla niego jest rozwój naszego kraju, jak ważne są nakłady inwestycyjne, między innymi na infrastrukturę kolejową, dlatego też nie, nie rozumiał tych, którzy kontestują inwestycje Centralnego Portu Komunikacyjnego. Oczywiście wysłał wcześniej do tych osób swoich ministrów, którzy rozmawiali, którzy przekonywali co do konieczności budowy oraz oczywiście rozmawiali o kwestiach wykupu gruntów, które będą pod kolej i które będą później służyły do tego, żeby właśnie ta kolej, tą koleją dojechać do Centralnego Portu Komunikacyjnego. Natomiast właściwie w całości to przemówienie można streścić w takie słowy, że prezydent, prezydentowi zależało na tym, żeby przekazać mieszkańcom, że dla niego priorytetem jest rozwój infrastrukturalny, bo to rzeczywiście przyciąga miejsca pracy, to powoduje, że ludzie nie opuszczają swoich domostw, w których mieszkali od wielu lat, przenosząc się za chlebem do jakichś innych aglomeracji, tylko pozostają właśnie w tym miejscu. No w Brzezinach akurat, gdzie był prezydent, jest planowana kolej, jest planowany przystanek kolejowy. No to musi przynieść ze sobą oczywiście kolejne inwestycje, to będą kolejne miejsca pracy, a więc jest to niezwykle pozytywne i większość miasta to docenia, większość mieszkańców pozytywnie na to spogląda. Natomiast oczywiście jest grupa osób, które zdecydowały się protestować i pomimo merytorycznej, jak prezydent mówił, rozmowy wcześniej z tymi osobami prezydenckich ministrów, bardzo spokojnej, to jednak na tym spotkaniu już z samym prezydentem, gdzie większość mieszkańców wyrażała aplauz, no to była ta grupka głośna, która próbowała zagłuszyć, informując, że jest przeciwko budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Może teraz kolejna informacja, bo również na zaproszenie prezydenta Andrzeja Dudy przyjedzie do Polski Joe Biden. dwudziestego, dwudziestego drugiego lutego to jest właśnie ta data.
No, to jest szczególny czas. Pamiętajmy, że dwudziestego czwartego Lutego ubiegłego roku Ukraina została zaatakowana przez Rosję i obawiamy się, że również ta data w, na terenach wschodnich zostanie wykorzystana do jakiegoś większego ataku czy jakiegoś, no, jakiejś takiej militarnej rozgrywki kolejnej. Prezydent Joe Biden próbuje wesprzeć Ukrainę i przyjeżdżając właśnie w tych dniach dwudziestego dwudziestego drugiego lutego, spotka się oczywiście z prezydentem Andrzejem Dudą, odbędzie spotkanie z liderami bukaresztańskiej dziewiątki, wygłosi również przemówienie wspierające Ukrainę, deklarujące również dalsze militarne, sprzętowe wsparcie dla właśnie Ukrainy. No jest to niezwykle ważne, bo pamiętajmy, że Ukraina już praktycznie rok walczy z wielokrotnie większym krajem, jakim jest Rosja. I no, trudno tutaj sobie wyobrazić, że bez wsparcia takich potęg militarnych jak Zachód Europy, jak również przede wszystkim Stany Zjednoczone, żeby była w stanie do tej pory utrzymać się i walczyć bardzo godnie i nawet zdobywając, odbijając niektóre z swoich utraconych wcześniej terenów. Dlatego też no, ta wizyta jest niezwykle oczekiwana zarówno u nas w kraju, bo to, to jest tak, że prezydent amerykański, który przyjeżdża do naszego kraju, do kraju, pamiętajmy, przyfrontowego, to też jest oczekiwane, co powie, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Oczywiście w ramach struktur NATO jesteśmy, ale jednak zawsze jest bardzo dobrze, jeśli usłyszymy, że i gdyby się coś, nie daj Boże, wydarzyło, to jesteśmy tutaj chronieni. Ale z drugiej strony oczywiście będzie przez stronę ukraińską bardzo wsłuchiwanie się w słowa prezydenta co do dalszego zakresu pomocy w sprzęcie wojennym, który służy do obrony kraju własnego, czyli przez Ukrainę. No, myślę, że to jest niezwykle potrzebna, oczekiwana przez nasze narody wizyta prezydenta U S A.
To jest też taki historyczny moment, bo ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, Marek Brzeziński, powiedział, że nigdy dotąd żaden prezydent nie był dwa razy w Polsce.
No to prawda, to jest, jest takie, taka klasyczne stwierdzenie, że wojna zmienia wszystko. I w tym przypadku również, i to w nieodległym czasie, pamiętajmy, jest ta druga, druga wizyta prezydenta Bidena.
To prawda, że jest to taka sytuacja niezwykła, że urzędujący prezydent dwukrotnie do naszego kraju przybywa. No ale to tak jak powiedziałem, to się nie, nie należy rozpatrywać bez tego otoczenia, bez kontekstu wojny, która toczy się na Ukrainie i którą po prostu prezydent Biden mocno wspiera stronę ukraińską. A, i myślę, że ta wizyta przy kraju najbliższym, jaki może się udać właśnie prezydent U S A, najbliższym Ukrainie, to jest, powiedziałbym, czymś normalnym i oczekiwanym. Obawiam się, że jeżeli ta wojna jeszcze potrwa, to tutaj oczywiście możemy liczyć na dalsze wsparcie również ze strony prezydenta U S A i będzie jeszcze mógł przyjechać do nas. Natomiast no, liczymy wszyscy na to, że jednak ten rok będzie tym rokiem, kiedy ostatecznie Ukraina wypędzi najeźdźców ze swojego terytorium i, i się zakończy, bo to nie, jest i dla nas duży, duże, duże są to problemy, które widzimy na co dzień. No, oczywiście obawiamy się o to, jak będzie wyglądał dalszy rozwój tej, tej wojny. Słyszymy różne komunikaty odnośnie tego, że gromadzą się wojska, czy to na Białorusi, czy to, czy to w tych terenach, które Rosja zdobyła, a więc obawiamy się o dalszy rozwój tych wypadków.
Panie marszałku, w łódzkiej specjalnej strefie ekonomicznej kolejne sto firm dołączyło, będą nowe miejsca pracy.
To prawda, jest to no, bardzo pozytywna informacja dla naszego województwa. No, większość oczywiście tutaj mówimy o startupach, natomiast oczywiście one mają duże szanse na to, że są to bardzo dobre pomysły, a w związku z tym rozwiną się, zatrudnią kolejnych pracowników. To jest dziewięćdziesiąt pięć procent daje szans na to, że, że ta każda z tych firm ten pomysł swój sprzeda na, na rynek i będzie on procentował później dla naszego województwa. To są nowe inwestycje też. Trzy firmy wróciły z nowymi inwestycjami: Ceramika, Paradyż i C S E K S A, a więc liderzy, którzy inwestują w, nasze, w naszym województwie. No, bardzo, bardzo się cieszę z tych, z tych nowych firm. Liczę na to, że ta myśl nowa, że te nowe propozycje rozwiną się na tyle, że będą to firmy, które na zewnątrz Polski nawet będą eksportowały swoje produkty, swoje, swoją myśl technologiczną.
E, A tutaj właśnie ten początek się zaczyna w łódzkiej specjalnej strefie, która jest kuźnią, można powiedzieć, tych firm, daje im wsparcie, daje im później rozwój. I jest ta łódzka specjalna strefa w tym właśnie aspekcie liderem, jeżeli chodzi o Polskę, jeżeli chodzi również o Europę. Także no, myślę, muszę powiedzieć, że jesteśmy dumni z tego, że mamy tak wspaniałą kuźnię firm, która pozwala na taki rozwój.
Łódzka kolej aglomeracyjna wzbogaci się o cztery nowe pociągi elektryczne. Dostawcą jest PESA Bydgoszcz.
To prawda, rozwijają prędkość do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, mają pełną elektry, elektronikę, no, mają wszelkie wygody i dzisiaj naprawdę podróż tymi najnowszymi pociągami to jest ogromna przyjemność. Ci, którzy nie jeździli, mają jakąś dłuższą przerwę w podróżowaniu pociągami, namawiam na to, by skorzystali z łódzkiej kolei aglomeracyjnej, z tych nowoczesnych, nowych pociągów. Mamy naprawdę bogatą ofertę, Wi-Fi, klimatyzacja, strefa dla rodzin z dziećmi. Także naprawdę jest to dzisiaj inna zupełnie epoka. Jak ktoś, tak jak na przykład ja, przez wiele lat nie korzystałem z kolei i przesiadłem się z okresu tego mojego młodzieńczego, gdzie podróżowało się dużo koleją, z takich przedziałowych wagonów, gdzie była inna zupełnie epoka, do dzisiejszych czasów, kiedy już też rozpocząłem podróże tym, tym, tym środkiem komunikacji. Proszę Państwa, to jest absolutnie inny świat, także ci, którzy nie korzystali do tej pory, to ja wszystkich zachęcam do tego, żeby, żeby zdecydowali się przynajmniej raz pojechać. Jak raz skorzystają, naprawdę będą na tyle zadowoleni, zachwyceni, powiedziałbym nawet, że, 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 będziemy, że będą dalej korzystali. Oczywiście podpisana umowa z bydgoską firmą PESA obejmuje również opcję zakupu kolejnych dwudziestu pociągów, co pozwala na to, że, że, że łódzka kolej będzie naprawdę potęgą, jeśli chodzi o transport w naszym województwie. Już dzisiaj eksploatuje trzydzieści dziewięć pociągów. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Łódzka Kolej Aglomeracyjna była rekordzistą w skali kraju, jeżeli chodzi o dynamikę wzrostu liczby pasażerów, bo to samo z siebie świadczy o tym, że, że jakość tych usług jest doceniana, że jest potrzeba tego, by ta kolej, Łódzka Kolej Aglomeracyjna rozwijała się i dlatego też te umowy, które kupują, dzięki którym kupujemy nowe składy pociągów, są jak najbardziej oczekiwane przez mieszkańców naszego województwa.
Panie marszałku, z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg kolejne pieniądze spłyną w powiecie brzezińskim też na przebudowę dróg.
No, w całym województwie, można powiedzieć, tych pieniędzy w ostatnim czasie otrzymaliśmy informację, trafi sto pięćdziesiąt trzy miliony właśnie na drogi. Na trzydzieści siedem dróg powiatowych, na siedemdziesiąt dróg gminnych. I w ostatnim czasie mieliśmy tą przyjemność, by te informacje w każdym powiecie ogłaszać. I ja miałem tą przyjemność, by przedstawiać drogi, które będą realizowane w powiecie brzezińskim i powiecie łódzkim wschodnim. I tak w powiecie brzezińskim powiat, sam, samorząd powiatu w, w Brzezinach będzie mógł realizować drogę na odcinku Kłacinek-Kobylin za kwotę trzy miliony dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy i dofinansowanie do tejże drogi jest milion sześćset czterdzieści cztery. Sama gmina Brzeziny również będzie realizowała drogę w miejscowości Helenów. Wartość projektu sześćset szesnaście tysięcy, trzysta osiem tysięcy dofinansowania. Również gmina Jeżów otrzyma sześćset piętnaście tysięcy złotych. Również jeżeli chodzi o powiat łódzki wschodni, gdzie mogłem mieszkańcom przekazać bardzo pozytywne informacje, otrzyma dość sporo środków na te drogi, które częściowo już są realizowane i to będzie refinansowanie tych inwe-, tej inwestycji, tak jak na przykład cztery miliony czterysta osiemdziesiąt siedem tysięcy otrzyma na kontynuację budowy skrzyżowania bezkolizyjnego na ulicy Brzezińskiej gmina Andrespol. Również gmina Tuszyn otrzyma dofinansowanie na sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych ulica Koma-, Komarowa, gmina Rzgów, również ulica Słoneczna w Rzgowie otrzyma dofinansowanie czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Także tu jest dość sporo inwestycji, które za chwilę mieszkańcy dostrzegą, bo no jest rzeczywiście pilna potrzeba, by te nasze drogi powiatowe, gminne, by na nich rozpoczynały się remonty i żeby mieszkańcy mogli bezpiecznie po nich jeździć. Dlatego też ja dziękuję rządowi, dziękuję pre-, premierowi Mateuszowi Morawieckiemu za to, że tak potrzebne pieniądze dla powiatów, dla gmin mógł wyasygnować i te gminy wskazały te najpilniejsze potrzeby, które są do zrealizowania i za chwilę już wjeżdżają maszyny, za chwilę będzie można realizować te, te wszystkie drogi.
Panie marszałku, zawsze w naszych audycjach poruszamy sprawy młodzieży. Ostatnio też rozmawialiśmy o skutkach picia alkoholu u młodzieży, które powodują depresję na przykład.
No i okazuje się, że bardzo dużo młodych osób sięga po ten alkohol, ale o czym mówią terapeuci od uzależnień? Że trzeba zabierać koncesje właścicielom sklepów, którzy nieletnim sprzedają alkohol, a nie sprawdzać dowody osobiste. Jak pan myśli, czy to jest dobry pomysł?
Znaczy jedno i drugie jest potrzebne, no bo w jakiś sposób sprzedawca ma wiedzieć, czy ktoś jest nieletni. No musi, musi oczywiście sprawdzić, czy ktoś no, osiągnął ten wiek poprzez sprawdzenie dowodu. Jest to niezwykle trudna ustawa, która o tym mówi, bo mm, oczywiście może ktoś wyglądać nieco starzej i sprzedawca uzna, że jest to osoba pełnoletnia, nie sprawdzając dowodu. No a jeśli ten człowiek nie będzie miał osiemnastu lat, to, to, to w tym momencie um, ten alkohol czy tą koncesję może e, stracić. E, ja byłem kiedyś członkiem Komisji Przeciwdziałania Alkoholizmowi w Łodzi i kontrolowaliśmy te punkty, które sprzedają alkohol, które no, pouczaliśmy również o tych obowiązkach, które dany sprzedawca ma przy sprawdzaniu. No, nie jest to na pewno proste, natomiast obowiązkowo oczywiście, kiedy wiemy o tym, że jest to punkt, który sprzedaje nieletnim, no powinniśmy informować o tym Miejską Komisję Przeciwdziałania Alkoholizmowi i ona bez żadnych skrupułów oczywiście będzie odbierała koncesję na, na, na sprzedaż alkoholi, oczywiście po odpowiedniej e, kontroli. E, tutaj jest tak, że moim zdaniem jest za dużo tych punktów, które mają prawo sprzedawać alkohol. To jest jeden z tych, dostępność, łatwa dostępność do alkoholu czasami też powoduje, że jest on sprzedawany osobom nieletnim, czy też za dużo jest ich tego alkoholu w domach i to powoduje, że niestety wszelkie problemy społeczne, pani wspomniała o depresji, ale tych problemów związanych z alkoholem jest znacząco więcej w rodzinach, a więc no, tych problemów mogłoby być pewnie mniej, gdyby właśnie ten alkohol nie był tak powszechny w naszych domach.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie naszych słuchaczy.
Forum Radia Rock Parada.